Obszarze dolnego dantien. Powoli, świadomie przechodzisz przez ruch. Wydech, wdech. Zaczynasz koncentrować uwagę i swoją uważnością, swoim umysłem kierować tak chi, manipulować chi, żeby oczyszczało i goiło ranę, te zastoje, które porobiły się w tkankach, w komórkach. Zadbajcie o swoje ciało. Naprawdę kobiece ciało jest tak niezwykłe i trzeba o nie zadbać po prostu w taki specyficzny, kobiecy sposób. Nie można generalizować, bo jesteśmy zupełnie inaczej stworzone i mamy inne zadania. Nasze ciała wykonały tak bardzo dużo pracy. Czasem to jest to tak bardzo zepchnięte na bok, niezauważone, niedocenione. Proszę Was o to, żebyście zadbały o siebie. Proszę.